We don't want you to smoke genetically modified ganja.
Więc jesteśmy w Biedronce.
Yeah.
Dzień dobry. Idziemy
Piwko.
naprzeciwko.
Co pijemy?
Mamy tutaj różne soki, tak gatunkowo. Na przykład nektar meli.
Bym sobie wziął banana. Co pijemy? Mamy dylemat, co wypić. Kurwa, to jest taki wybór, że masakra.
Szukamy dalej. Może wodę niegazowaną Polaris.
W sumie to nie mam oliwy, miód.
Nesty.
Co bierzemy do picia?
A może takie kapcie?
Ale fajne. Ej, przymierzymy?
Przymierz.
No nie przymierzę.
Kosa przymierza. Kosa przymierza kapcie.
Idziemy już w następny przedział.
Następny przedział.
Ten bierz.
Zataczamy kolejny krąg po znanej
Żółty papier.
Wizji.
tutaj marce sieci całej sklepów.
Idziemy do tej pani, idziemy do tej pani.
Nie możemy tego powiedzieć głośno, bo...
Biedronka.
No, chłopaki, zataczam.
Tu nie ma, tam są.
Napój gazowany Orange Viva złotówka. Myślę, że to jest dobra oferta cenowa. Jak na napój gazowany Orange Viva. 2 litry.
2 litry 98 groszy.
Co o tym myślicie? Co o tym myślisz, Kuba?
Bardzo przystępna cena jak na te czasy.
Krystian?
Oczywiście.
Dominik?
Dobra cena, dobra.
Dobra cena, tak? Czyli rekomendujemy?
No, ja rekomenduję.
To uwaga, tak się bierze z Biedronki coś, cokolwiek do picia.
Viva.
Nie chcę wyjść.
Żeby to wypić, to najpierw trzeba rozjebać.
Trzeba uwolnić, tak. Już uwolniliśmy, możemy wyjąć. A to jest nasz napój, kosa, dzierż go.
Mamy napój, chodźcie na chipsy. 2,
Szukamy jak najtańszych produktów.
Gdyż bezrobocie w Polsce wynosi aż 14%.
15% za
Top chipsy tasty.
Top chipsy marki
3, 2, 5.
Dwa, tam są coś
Biedronka.
Tu jest.
za, tam są za 2,15.
Za 15 zł?
Jest taniej, 2,15. Jest taniej.
Top.
Sałatka grecka albo tzatziki.
To co bierzemy? Tam są jeszcze bekon.
No, szukamy, chłopaki.
Bym proponował sałatkę grecką, ale...
Dobrze, więc hachmęcimy to.
Pachnięcimy. Ale poczekajcie, jeszcze poszukamy innych. Aha, tam już dalej nie ma. Nie ma.
Zobaczymy, ile nam wyjdzie przy kasie. Tak?
Nie jesteśmy jednak przy kasie, lecz stoimy przy kasie.
Co to jest frugo?
Dzień dobry. Nie nagrywam pani twarzy, niech się pani nie boi.
No ja mam nadzieję, bo tu nie wolno nagrywać.
Wiem, nie nagrywam pani twarzy. I w ten sposób zrobiliśmy najtańsze zakupy w Biedronce.
Tak jest.
Pokaż kwitek.
Proszę bardzo.
Uwaga, tak. 3,13.
Za 2 litry soku i chipsy.
Więc siedzimy już w samochodzie i czas na konsumpcję, prawda? Kupiliśmy chipsy o nazwie Top Chips o smaku sałatki greckiej.
Sałatka grecka.
Smakują, no może niekoniecznie, aczkolwiek są zjadliwe.
Jak sałatka grecka?
Napój Vivat, pomarańczowy, kosa.
Wiwat maj, trzeci maj.
2 litry.
2 litry.
Teraz czas na konsumpcję.
Napoju Vivat.
Widać. Jest całkiem ok.
We don't want you to smoke genetically modified ganja.